Siemanko, dziś w klubie mamy zacnego gościa. W zasadzie nie muszę go przedstawiać, Marcin Różal Różalski. I może na początek powiedz, Marcin, jak sobie przypominasz, po raz który jesteś w Lubawie?
No to ty mi powiedziałeś, w ogóle witam wszystkich serdecznie. Ty mi powiedziałeś, że drugi albo trzeci raz jestem w Lubawie. Ogólnie wiesz, no jak my kiedyś walczyliśmy w kickboxingu, no to były strefy. Była strefa północna, no i my byliśmy w strefie północnej, tak?
Tak, tak.
Pasłęk, Elbląg, Lubawa, Olsztyn. Także wszyscy byliśmy pod jednym skrzydłem.
Ja pamiętam, to był albo przełom dziewięćdziesiątych, koniec dziewięćdziesiątych lat i to chyba był semikontakt, bo to, to wtedy się tak ta formuła nazywała. I ty miałeś taką chyba specyficzną koszulkę z misiem. Nie wiem, czy pamiętasz takie coś. Mi to utkwiło w pamięci.
Kurczę, nie pamiętam. Na pewno, <laughs> że semikontakt to tak, no bo akurat wtedy to było tak poukładane i uważam, że dobrze, że to było tak poukładane, że jednak może mogliśmy startować w semi w light kontakcie, a full jednak był tylko po skończeniu osiemnastu lat, nie?
Tak.
I uważam, że to było dobre. To było dobre. E, teraz to się wszystko trochę tak potegowało. No ale to były piękne czasy, no, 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 kawał historii, nie? No ogólnie e, fajne było, fajne było to, że wtedy były, jak to się nazywa, były autorytety, były cele, a żeby ten cel osiągnąć, to nie można było na skróty, nie można było zesrać się i wy, wy, wytaplać się w gównie, żeby na internecie były zasięgi i lajki i wtedy cię brali. Nie, trzeba było, wiesz, coś naprawdę osiągnąć, nie?
Ale wiesz co, tak chciałbym zacząć chronologicznie. I zacząłem właśnie od Lubawy, od semikontaktu i tak w zasadzie od twoich początków. Czyli generalnie przed kickboxingiem jeszcze coś było, bo ja już zakręciłem się i nie pamiętam.
Przed, przed kickboxingiem miałem epizod w judo, wtedy chodziłem do czwartej klasy podstawówki, bo ogólnie zacząłem trenować, jak miałem osiem lat. Było to karate tsunami. Chwilę trenowałem to karate, później zacząłem trenować judo. Jednak, no jak to się mówi tak kolokwialnie, wolę walić w ryj niż się prze, przewracać, nie? Znów wróciłem do, do karate, później zacząłem trenować kickboxing. No i w wieku dwunastu lat zacząłem startować, tak, już, już amatorsko.
No i wtedy właśnie pamiętam cię w Lubawie, to była strefa. Później jeszcze też chyba była Lubawa, ale i Nowe Miasto Lubawskie, ale ty byłeś z zawodnikami. Ty miałeś swego czasu taką grupę fajnych chłopaków, kurczę, no.
Tak, to był fajny, to był fajny okres, bo Są pewne, pewne takie są przedziały w życiu. W, w, w historii każdego klubu jest tak, że przychodzi pokolenie fajnych młodych chłopaków czy, czy kobiet, którzy chcą ćwiczyć, chcą się rozwijać, chcą rywalizować. Tylko że kurczę, no, no, czas, cza-, czasu nie zatrzymamy, tak? Dorastają. I teraz stają przed, przed, stają przed takim dylematem. Trenować dalej to, czy rodzinę założyć, czy, czy do pracy, czy tak dalej. No normalne, że w tamtych czasach <laughs> ciężko było z, z tego wyżyć, tak? Teraz, jeżeli chodzi o sport zawodowy, nadal nie jest to wielkie wow, ale już można jakieś tam pieniążki na tym zacząć zarabiać. No i wtedy właśnie miałem taką fajną ekipę, bardzo dużo dobrych chłopaków, miałem zawodników, fajne pokolenie wtedy było. No i tak jak mówię, jeden musiał iść do pracy, jeden się ożenił, jeden, jeden yy, dorobił się potomka, prawda? No i tak summa summarum się to wszystko rozsypało.
No właśnie, tak jak wspomniałeś, był semi-kontakt, light contact, full contact. Teraz tych formuł się namnożyło w Polskim Związku Kickboxingu. Nie wiem, w mojej opinii wydaje mi się, że to na lepsze nie poszło, choćby pod względem takim e, dla kibica, laika, który troszeczkę gubi się w tym wszystkim. E, I tamten okres, gdzie, no nie oszukujmy się, full contact był pokazywany przecież i na Polsacie. Wiadomo, Marek Piotrowski, Przemek Saleta, oni to rozpromowali. No ale później i ty przecież robiłeś dobre walki, pewnie mało kto cię pamięta, ale znaczy środowisko kickbokserskie na pewno, ale tak jak tu wcześniej wspomniałem, Rufus, yy, teraz mi yy, przypomnij, yy, z Robem Kamanem nie spotkałeś się. Yy, no ale z Rufusem przecież, no, pamiętna yy, walka. Yy, czy to było twoje takie pięć minut, jeżeli chodzi o formę? Nie chodzi mi o popularność, tylko taką o formę, sztos, taki, czy, czy, czy jeszcze w późniejszym czasie lepiej się prezentowałeś?
Wiesz co, myślę, że ogólnie y, ja w życiu y, wa- walczyłem amatorsko do osiemnastego roku życia. W osiemnastym roku życia miałem poważny wypadek, no i sobie postanowiłem, że jak mam w tym uczestniczyć, to już zawodowo, tak? Już, żeby, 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 bo jak się poświęcić, to żeby z czegoś mieć jakieś korzyści.
Mhm.
Chwilę tam zrobiłem bodajże chyba tylko dwie walki zawodowe w kickboxingu. Przeszliśmy później na boks, tylko w tym boksie nam nie poszło, bo, bo człowiek, który zorganizował całą tą, można powiedzieć, grupę bokserską naszą, nie miał żadnych pozwoleń z Polskiego Związku tego, tych walk zawodowych i tak dalej. I było to na dzikich papierach. Później wyjechałem do Francji. We Francji zaczęła się moja przygoda właśnie z boksem tajskim z K jeden.
Nie Sawatę?
Nie, Sawate nigdy nie miałem, nie miałem nigdy czy, takiego styczności z Sawate.
Mhm.
Ani, ani, ani na treningach, ani w walkach, nawet nie, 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 na żywo nie widziałem walki Sawate, tyle co tam w, w telewizji.
Oni w takich rajtuzach tam, nie?
Tak, w takich jakby trykotach długich, tak?
No, dokładnie.
<clears throat> I w butach, przepraszam. <clears throat> No i metodą prób i błędów to wszystko budowałem, budowałem, no bo tak jak zawsze wspominam, ja nie miałem nigdy trenera takiego, bo trener to jest ktoś, kto siedzi z tobą cały czas, tak? To nie jest ktoś, kto, do kogo jeździsz, można powiedzieć, w delegację po jakieś nauki, tylko cały czas. Miałem takie epizody, yy, że miałem jakichś tam trenerów, takich właśnie, do których dojeżdżałem na chwilkę, a tak to sam trenowałem. Yy, powiem ci szczerze, ogólnie uważam, że taką swoją formę sztos, najwyższą formę, jaką mi się udało, udało w życiu yy, wypracować, to wydaje mi się, yy, że była to, jeżeli chodzi o K jeden, o boks tajski, to wydaje mi się, że to była walka o pas federacji W K A, gdzie te pasy jeszcze wtedy coś znaczyły, z Mitatem Tahir Silajem.
Mhm.
A ogólnie później, gdy już wszedłem do M M A, bo, bo niestety w K jeden i w tajskim boksie nie było walk adekwatnych do twojego jakiegoś tam, wiesz, wkładu pracy, tak? No bo to normalne, że im więcej walczysz, masz lepszy bilans, twoje nazwisko jest gdzieś tam bardziej w środowisku rozpoznawalne, no to i chciałbyś więcej zarabiać, tak?
Mhm, mhm.
A tutaj niestety wszystko była stagnacja, a nawet, a nawet regres. No i wszedłem do walki M M A. No to jeżeli chodzi o walkę M M A, to uważam, że walka na Stadionie Narodowym to był taki mój największy top topów.
Ale pod względem popularności, ale gdybyś miał porównać tą właśnie taką...
Nie, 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 sportowo, sportowo. Sportowo uważam właśnie, że to był mój taki największy top, to był stadion.
Mhm.
Jeżeli chodzi ogólnie, tak, no bo wtedy uważam, że tak, miałem trzydzieści dziewięć lat, yy, walczyłem z zawodnikiem jedenaście lat bodajże od siebie młodszym. No i powiem ci, no naprawdę zrobiłem kawał roboty, nie? Ale mówię, ale tak jak jeżeli chodzi ogólnie, a jeżeli chodzi tylko o walki w K jeden w tajskim boksie, no to walka z Mitatem.
Aha. No i jeszcze wracając właśnie do tamtego okresu, przecież yy, niesamowitą furorę robiło Tokio, K jeden i tak dalej. Nie wydaje ci się, że wtedy, kiedy te Tokio yy, wygasło, yy, jakby ktoś w tamtym momencie, zanim yy, włodarze pomyśleli o K S W, coś pomyślano o K jeden, o kickboxingu, bo wiesz, no, była cisza, wyszło M M A i tą popularność jakby zgarnęło. Ja tu tak troszeczkę jestem nieobiektywny, bo bardziej jestem kickbokserem, ty też zresztą.
Ale tak jest, dokładnie jest tak jak mówisz, patrz. Kiedyś w Polsce były dwie federacje. Było K S W i była taka federacja ode mnie z miasta, gdzie założył ją były mój menadżer, Angels of Fire. To była bardzo duża organizacja typowo K jeden, typowo kickboxingu.
Mhm. A to nie było w cyklu ligi?
Później to się z, zaczęło już tam ligi, jak ja miałem konflikt, się rozstaliśmy w niemiłych, w niemiłej atmosferze.
Yy, I wtedy już tam zaczął, normalnie, że kurczę, może to zabrzmi jakoś tak <clears throat> nieskromnie, że jestem pyszny i próżny, no ale ja byłem jakimś takim tym koniem pociągowym tej federacji, wiesz, jakoś to wszystko nakręcałem. I gdy odszedłem, no to normalnie, że coś tam się zaczęło psuć, psuć, psuć. No i summa summarum później właśnie <clears throat> były jakieś ligi amatorskie i tak dalej. Ale gdy była ta federacja, to była to mega prężna federacja. Walczyli w niej na tamtą porę wszyscy najlepsi polscy kickbokserzy. Walczył, walczył przecież Łukasz Jarosz, Tomek Sarara, swoje, swoje debiuty w M M A miał Łukasz Sajewski, Marcin Held i tak dalej. Także wiesz, naprawdę, Marcin Held, nie wiem dokładnie, może się pomyliłem, ale dużo zawodników, którzy też teraz walczą w M M A, wcześniej to tam walczyło, tak? No ale niestety, coś nie poszło, coś poszło nie tak, nie w tą stronę i też upadło. Później był, był, był epizod z Federacją D S F, tak? Dwa takie epizody.
Mhm.
Pierwszy epizod, gdy federacja powstała, chwilę pobyła, zanikła.
Wiesz, ale to w ogóle był przełom, bo to kurczę coś, coś naprawdę fajnego się zaczęło tworzyć.
Tak. Później drugi raz, jak Federacja D S F y, miała swój ten taki, wiesz, powrót, to naprawdę, gdy, gdy, gdzie na jednej z gal właśnie walczyłem y, z Peterem Grahamem, myślałem, że naprawdę fajnie to się wszystko rozwinie, że jest budżet, co wszystko. No niestety tylko myślałem, skończyło się tak jak zawsze, nie? I powiem ci, że przykre to jest, bo naprawdę jeżeli chodzi o kickboxing, boks tajski, K jeden, mamy naprawdę mega super zawodników. I tak jak na przykład teraz mamy, dzisiaj nawet, znaczy jutro będzie walczył, czy dzisiaj, nie pamiętam, dzisiaj chyba, Mateusz Gamrot w U F C, tak?
Mhm.
Mega zawodnik, super, zajebiście mu się udało, jest w U F C i tak dalej. Ale biorąc tak paradoksalnie yy, zawodników z kickboxingu, z K jeden na poziomie, tak jak Mateusz jest w M M A, to mamy mnóstwo takich zawodników, tak? Tylko że no niestety nie mają gdzie walczyć, nie mają gdzie się rozwijać, tak? Jeżeli chcą dalej walczyć, no to muszą się y, przekształcić na zawodników M M A, tak jak na przykład Arek Wrzosek, tak? No Arek Wrzosek, y, zawodnik, który pokonał dwa razy Badra Hariego, mega, mega kickboxer. No niestety po całym tym Rabadżuco Glory federacja się bardzo nieładnie wobec niego zachowała. Też musiał się przespecjalizować na zawodnika M M A.
No wczoraj tam słuchałem jego wywiadu, niby ma być proces sądowy, bo to nie są małe pieniądze, także oby wywalczył. No ale właśnie, dlaczego kurczę my jesteśmy w tych strukturach związkowych jeszcze jak za czasów komuny? I o ile sportowo jesteśmy lepszymi zawodnikami, no to pod względem marketingowym przegrywamy właśnie z tymi freakowymi organizacjami. My powinniśmy tak naprawdę, albo my żeśmy nie odrobili lekcji, albo żeśmy przyspali.
Nie.
Nie wiem, z, z czego to wynika.
Nie. Nic nie zrobiliśmy złego.
Zło się po prostu dzieje. Ludzie po prostu, kurczę, nawet tak jak my. My jesteśmy już z gredami, tak? Ty masz pięćdziesiąt lat, ja mam czterdzieści cztery. Mamy swoje wykopane, wyboksowane, wywalczone. Yy, Trenowaliśmy na ubitych dechach, w piwnicach, w garażach. Teraz nagle jest fajnie tak na kolorowym, czystym i tak dalej, tak? Tacy nie tyle, że jesteśmy wygodni się zaczynamy stać, ale po prostu tak to jest, tak? Dzisiejsza młodzież dostaje od razu fajne, komfortowe warunki, nie dostając tej ciężkiej y, y, pracy i tej szkoły życia, tak jak my mieliśmy. No ale okej, to jeszcze można pominąć. A teraz w dzisiejszych czasach y, ludzie ogólnie są roszczeniowi, ludzie są wygodni, ludziom się nie chce i tak dalej. Powstały federacje freakowe. Powstały, gdy powstały, ja się bardzo cieszyłem, bo to odciągnęło całe te freaki od sportu. Ja zawsze byłem przeciwny temu, żeby freaki były łączone ze sportem i żeby sport był łączony z freakami. Niestety dzieje się teraz tak, że ludzie bardziej pokochali freaki niż sport, przez co dużo sportowców, którzy wcześniej źle się wypowiadali o freakach, jednak już tam zaczynają walczyć. Dlaczego? Bo dostają tam bardzo dobre pieniądze. I teraz <clears throat> czyja to jest wina? Niczyja. Niczyja. To nie jest wina freaków, nie jest wina freakowych organizacji, jest wina społeczeństwa, bo społeczeństwo to kupiło, społeczeństwo to przekonało i chce to oglądać. Jeżeli chce ktoś coś oglądać, no to jest to mu dane. Jeżeli jest to mu dane, jest oglądalność, zaczynają się sponsorzy, zaczynają się promotorzy, pieniądze.
Tylko że wiesz, chodzi mi o, chodzi mi o to, że na przykład tak jak o, widzimy jakąś tylko w nazwie galę zawodową, jakąś kickboxingu i jak ja widzę na przykład, kurczę, że sztosem jest baner powieszony gdzieś na drabinkach, no to nie, sorry, kurczę, no to, to mi przypominają się lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Tak.
I wiesz, i wydaje mi się, że pod względem właśnie takiego entourage'u, takiego, pod względem samej organizacji, no to powinniśmy się bardziej postarać.
Kurczę, problem to polega na tym, że y, jest dużo, dużo gal, jest za dużo gal. Za dużo gal. Tak jak kiedyś pamiętam, ja walczyłem, jeździłem dużo po, po zawodach, po różnych galach. Praktycznie spotykali się zawsze ci sami zawodnicy, y, ale był zawsze bardzo wysoki poziom walk, tak? Walki stały na wysokim poziomie. Y, walki, znaczy sporty walki były taką elitą. Nie każdy mógł trenować, nie każdy miał do tego dostęp, nie każdy y, nawet miał odwagę to wykonywać, tak? Byliśmy elitą. W pewnym momencie stało się to ogólnie dostępne. Gdy, gdy powstawały federacje, e, które na przykład, nie wiem, udawało im się, zaczęły zarabiać pieniądze, to inny sobie powiedział, on zarabia, ja nie mogę i powstała następna federacja. I w ten sposób e, federacje robione właśnie tak na odwal się, walki robione na odwal się, brani zawodnicy, którzy nie powinni jeszcze walczyć, bo to jest zaniżanie poziomu i tak dalej, powinni, żeby walczyć zawodowo, ja uważam, że zawodnik powinien zrobić jakiś taki bilans tych walk, żeby być tym zawodnikiem takim kompletnym, prawda?
Tak.
Tutaj tego nie ma. No i w ten sposób to jest wszystko zaniżane. Ludzie nie chcą tego oglądać. Tak jak powiedziałem, ludzie są tak jak my. Chcemy ładnie, kolorowo. Na przykład jak mówisz, że właśnie jest taki wystrój gali, ludzie na to spojrzą, a jakaś okręgówka w remizie. Nie chcą tego, nie.
A druga sprawa, jeszcze przerwę ci na chwilkę. Jeżeli nie, jeżeli nie znajdzie się jakiś y, koneser, filantrop, ktoś, kto nie będzie patrzył na to, że tyle włoży i musi tyle wyjąć, tylko po prostu fanatyk kickboxingu i tak dalej, no to niestety nie dźwigniemy się.
No, ale może trochę coś o tobie. Yy, czy ty jeszcze w K S W masz jakiś kontrakt, yy, jakieś walki?
Nie, bo ja w K S W zawsze, znaczy na początku, tak,
No bo była teraz ta walka i ona tak troszeczkę, wiesz.
było, miałem kontrakt pierwszy z K S W na cztery walki, ten podstawowy, a później wszystko było na zasadzie dżentelmeńskiej, tak? Wszystko było na zasadzie dżentelmeńskiej. Jeżeli chodzi o ostatnią walkę, no to tak, Maciek z Martinem poszli mi, mi z taką, z taką wyciągniętą ręką, uprzejmością i, i za, za, zakontraktowali walkę w K jeden z Errolem Zimmermanem, którą przegrałem. Mhm. Jeżeli chodzi o K S W, no to jeżeli ja bym chciał walczyć w K S W, gdybym chciał walczyć w K S W, no to musiałbym walczyć w M M A, no bo jest to federacja w M M A, tak? Federacja Walk M M A. Ta, ten jeden epizod to był taka, wiesz, ukłon w moją stronę, za co jestem bardzo wdzięczny. Yy, ale ja już nie robię M M A. Ja już po prostu nie tyle, że może nie chcę, bo może jeszcze mógłbym się zmotywować w jakikolwiek sposób, ale mnie już po prostu wszystko boli, nie?
Ale co, myślisz, że K S W nie poszłoby na taki ruch, jeżeli faktycznie jakiś ciekawy zawodnik pojawiłby się, ewentualny twój rywal, yy, że tak jak teraz z Zimmermanem, że...
Tak, tylko wiesz, na przykład ja z-, ta walka bardzo mnie też sprowadziła na ziemię w kilku aspektach, bo wiesz, jak cię, znaczy inaczej, jak sam czegoś na własnej dupie się nie, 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 nie przekonasz, to nie będziesz wiedział, tak? Ja też na treningach wydaje mi się, jest szybko, fajnie, dynamicznie i tak dalej. No nie, no nie jest, tak? Errol był ode mnie, znaczy fakt, że Errol jest, był ode mnie dużo młodszy, bo był ode mnie młodszy bodajże dziewięć lat. Wyprzedzał mnie. Yy, mimo że ja wiedziałem, że on coś tam wykona, no to jednak się spóźniałem z reakcją, tak? Yy, druga sprawa, <clears throat> kiedyś się walczyło bardzo często, ja to lubiłem bardzo często walczyć, tak? Teraz miałem bardzo długą przerwę, dwa lata, sparingi i tak dalej nie oddają jednak tego.
No ale wydaje mi się tutaj też, bo mało kto o tym pewnie wie i pewnie mało kto jest też świadomy. Ja nie śledziłem jego historii, ale wydaje mi się, że jego staż jest zdecydowanie krótszy niż twój staż. I tutaj trzeba brać pod uwagę też rozbicie.
Tak, ale ba...
Dla przykładu na przykład Mariusz Pudzianowski. No kurczę, on też chłop po czterdziestce, tak, ale on nie jest w ogóle rozbity.
No nie, no bo ma...
Na przykład, tak?
Mariusz ma swój patent walki, on lubi łapać i rzucać, <laughs> jak to mówią.
No, na przykład, nie?
<clears throat> Także wiesz, tu chodzi też, tak, tylko że on, wiesz, to jest holenderska szkoła, holenderska szkoła. Ja inaczej, ja ćwiczyłem Ilościowo, a nie jakościowo, o, w ten sposób, tak? On może ma krótszy staż, ale walki ma z bardzo mocnymi zawodnikami, z dużo lepszymi zawodnikami, z jakimi ja walczyłem. Także wiesz, bardziej doświadczony, no i co? No i, no i zweryfikował y, dziadka, dziad, dziadka w, w ringu, y, w klatce. A teraz wiesz, ja ci powiem szczerze, ciężko mi jest. Ja próbowałem zrobić sobie tam jakiś tam trening taki zapaśniczy, parterowy. Sprawia mi to olbrzymi problem, olbrzymi ból. Stój, stójka nie, cały czas boksuję, kopię i tak dalej, ale jednak ten parter, zapas, musiała być naprawdę mega motywacja w kategorii przeciwnika, mhm. gdzie, gdzie wiesz, chęć rywalizacji i, i jakiejś konfrontacji swoich umiejętności spowodowałby, żebym się zaczął gimnastykować, nie?
Czyli co, pozostaje K jeden, a jeżeli K jeden najlepsze na chwilę obecną to Gloria, ale tylko chyba dla swoich. Yy, a, yy.
Chociaż nie, zobacz, Michał Blawdziewicz teraz się dostał z Palestry, <clears throat> młody zawodnik i fajna jest taka historia, bo ja pamiętam jego debiut u siebie w mieście na Mistrzostwach Polski w tajskim boksie, a teraz patrząc, obserwując jego karierę, patrzę, chłopak idzie do Glory, to jest fajne, wiesz, mnie cieszą takie, takie właśnie, takie historie.
Tak, ale zobaczymy, jeżeli rzeczywiście ten pułap troszeczkę przeskoczy, bo pewnie zapewne też wiesz i, i Tomek Sarara też ile razy opowiadał, że w momencie, kiedy już był prawie że na szczycie, to ci organizatorzy jakoś dziwnie na Polaków patrzyli.
Nie, no to słuchaj, no to...
Nie wiem, czy oni Polaków, kurczę, jakoś tak tylko spostrzegali.
Znaczy ja ci powiem szczerze, ja też kilka razy, kilka razy, kilkanaście, kilkadziesiąt razy miałem mówione, zapukaj do tych drzwi, musimy w te drzwi, żeby ten...
No.
No to pukałem, jakoś nigdy za tymi drzwiami nic nie było. <laughs> A tych drzwi napukałem się w wuchtę, nie? Także wiesz, no jest to przykre. <clears throat> Zawsze, ja ci powiem, no zawsze swojaków bardziej promują niż obcych, tak? To nie ma co ukrywać.
E, czyli co? E, walczysz, nie walczysz?
Walczę całe życie, cały czas walczę. Z przeciwnościami losu, <laughs> z życiem, cały czas trenuję. Ja ci powiem szczerze, jestem w takiej formie, że gdybym dostał teraz mega propozycję, mega propozycję, oczywiście mega propozycja, czytaj z mega zawodnikiem, tak? To ja jestem gotowy od razu wejść do walki, no bo taki, taki prowadzę tryb życia, co jest złym trybem życia, bo ja się zajeżdżam, tak? No ja nawet nie umiem inaczej trenować, tylko potrafię ciężko trenować. Tylko że y, to, co już mówiłem, walka z Erolem uświadomiła to, że ja, jeżeli mam walczyć, to muszę walczyć z zawodnikami w jakimś swoim przedziale wiekowym. No niestety.
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale czasami e, też e, po sobie widzę, że na próbach i błędach, czasami bez trenerów, człowiek swego czasu trenował e, i nie jestem pewien, czy poprawnie trenował. No zwróć uwagę na Azjatów, oni kuźwa no osiemdziesiąt lat mają, a potrafią kurczę akrobatyczne rzeczy robić. My do jakiegoś momentu, nie wiem, czy przez ten intensywny trening, przez te rwanie, Byle, byle zajechać się i później eksploatacja jest organizmu? Nie wiem, nie wiem.
Tak jak mówisz, my trenowaliśmy metodą prób i błędów. Nasi trenerzy to też nie byli wyspecjalizowani profesorowie, tylko to, to byli ludzie też, którzy uczyli się bycia trenerem, tak? Te sporty walki były bardzo młode w momencie, jak my trenowaliśmy, tak? Ja mówię o sportach walki typu tam karate, kung fu, tak?
Mhm.
No kickboxing dopiero później zaczął wchodzić. Ale patrz, ty powiedziałeś o Azjatach, no a zwróć na przykład na, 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 na przedstawicieli Czeczenii, y, Azerbejdżanu, Uzbekistanu, gdzie są zapasy.
Mhm.
Młodzi zawodnicy już, już od, od, od dziecka są pod okiem trenerów i oni na przykład w naszym wieku, oni są nadal sprawni. Jak popatrzeć na tych starszych trenerów zapaśniczych, wiesz, nie? Chodzi o podejście, chodzi właśnie o takie niewylewanie jakichś swoich frustracji i swoich nie, nie, nie na, na kogoś, wiesz, na zajeżdżanie. No bo ja ci powiem szczerze, no ja dzieciak, tam nie wiem, miałem osiem dziewięć lat, ja musiałem na krokodylkach, na, na kościach te krokodylki, żółwiki, kości poździerane, wiesz, do, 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 do mięcha, wiesz, albo na przykład stałem z chłopem od siebie dużo starszym i utwardzanie się, czy na bloki, wiesz, czy na, czy na low kicki, gdzie ja później, no kurwa, no wyłem, bo chodzić nie mogłem, wiesz, no to taka była,
Mój pierwszy worek był wypchany piachem, nie?
no właśnie, bo też ci, no, no to, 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 to ja mam na przykład takie worki wypchane, tylko że ja wypy-, znaczy, no, to nie jest tajemnica, worki wypycha się najlepiej ścinkami krawieckimi, bo one wtedy się, wiesz, upychają, upychają i tak dalej.
Tak, tak.
No ale to właśnie to, co mówisz, kurwa, najebali nam historię o żabkach, że worki powinny być wypchane piachem, upychaliśmy sobie ręce, łamaliśmy, nie, i nogi. I to wiesz, to, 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 to teraz właśnie, i teraz, i kiedyś człowiek to bagatelizował. Ko-, bagatelizował kontuzję, bagatelizował jakieś tam inne rzeczy i tak dalej. Pff, do przodu, tak? A, i ludzie mówili, poczekaj, to się ci odbije. A, odbije. Tak, teraz mi się to odbija, nie?
Wiesz co, yy, wcześniej wyprzedziłeś moją taką myśl, że walczysz cały czas. Ja często tutaj wspominam tezę taką, że tak naprawdę wojownik to jest ten, który nie tylko walczy wręcz, ale walczy o byt, walczy o miłość, walczy o lepsze życie yy, i każdego dnia wiesz, o co chodzi. No i wydaje mi się, że ty właśnie takim człowiekiem jesteś.